Apokalipsa dzień po dniu. Słyszenie w ciemności. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Zwycięzcy dam nieco z manny ukrytej i kamyk dam mu biały, a na kamyku tym wypisane nowe imię, którego nikt nie zna, jak tylko ten, który je otrzymuje. Apokalipsa, rozdział 2, wiersz 17. Sowy są znane ze swojej zdolności do wykrywania nawet najsłabszych dźwięków, ale czy wiesz, że ich uszy różnią się od siebie? Te nocne ptaki mają jedno ucho umieszczone nieco bardziej z przodu niż drugie. Pozwala im to określić lokalizację ofiary podczas polowania w ciemności. Chociaż chrześcijanie z Pergamos żyli w szczególnie grzesznym regionie starożytnego świata, byli zachęcani do słuchania tego, co mówi Duch. Takie duchowe umiejętności słuchania w przypadku chrześcijan w każdym wieku rozwijają się poprzez codzienne czytanie i słuchanie słowa. Podczas gdy Nikolaici pokonali niektórych w Pergamos poprzez fałszywe nauki o prawie Bożym, Pan obiecuje tym, którzy pokonają takie kłamstwa, cenny dar manny ukrytej, co stanowi odwołanie do manny umieszczonej w Arce Przymierza. Mojżesz rzekł do Arona: weź naczynie i napełnij je omerem manny i złóż ją przed Panem, aby przechować ją dla waszych pokoleń. Wyjścia 16:33. Jezus mówił o sobie i swoich życiodajnych słowach jako o mannie, czyli chlebie z nieba. Pewnego dnia Żydzi powiedzieli do Niego: ojcowie nasi jedli mannę na pustyni. Jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Jan 6, 31-34. Otrzymanie tej manny oznacza dar życia wiecznego. Jan 6, 27 i 51. Obiecano nam również biały kamień z wypisanym na nim nowym imieniem. Starożytni sędziowie często używali białego kamienia, aby wskazać, że dana osoba została ułaskawiona, a czarnego, jeśli była winna. Jakże cenne dary otrzymują zwycięzcy w Chrystusie.
Pomódl się chwilę ze mną. Panie, daj mi duchowe uszy do słuchania słów życia i prawdy, abym mógł przezwyciężyć błędy tego świata. Do dalszego studiowania. Księga Izajasza, rozdział 62, wiersz 2. Ewangelia Jana, rozdział 6, wiersze od 48 do 51. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 10, wiersze 3 i 4.